Elo, witam w kolejnym vlogu. Otóż, czekajcie, postawię sobie, bo nie chcę. Dzisiaj jest czwarty czwartego stycznia, miałem powiedzieć czwartego czerwca, chciałbym, żeby był czwartego czerwca. Ale jest czwartego stycznia, no i jutro pod wieczór jadę do Krakowa, bo w sobotę jedę do pracy. Okazało się, że w następnym tygodniu mam egzamin. E, no i co, przyniosłem sobie ogólnie walizkę, bo chciałem się zacząć trochę spakować, bo po prostu robię wszystko, żeby, nie wiem, żeby się nie uczyć czy coś, no nie wiem. Ale tak szczerze to myślę, że to na razie chyba nie ma sensu, ponieważ mam tu mało rzeczy. Nawet nie widać tej szafy, to muszę spakować. Ale i tak praktycznie wszystko mam uprane jeszcze teraz, więc i tak muszę to złożyć. Nie wiem, czy to ma sens, tak szczerze. No chyba nie ma. Więc ogólnie co u mnie? Nowy rok, nowy rok, nowy rok, nowy rok. Nie wiem, ogólnie zdałem sobie ostatnio sprawę, zauważyłem to, że każdy mój styczeń od, nie wiem, dwa tysiące osiemnastego roku, jeszcze tak późniejsza część stycznia, to jest w ogóle najgorsza część w roku dla mnie. Zazdroszczę ludziom, którzy mają tyle energii i w ogóle są tacy. Teraz jeszcze ta sesja. I wiem, że muszę nagrać póki mogę, żeby jeszcze jakoś mieć regularność, więc stwierdziłem, że nagram coś po prostu z tego powrotnego. I się wyżalę. Pożalę się, bo mi się nic nie chce. To jest chyba najgorszy semestr, jaki mam pod względem zaliczeń. Zaliczenia takich dwóch wykładowców, których już miałem, tylko miałem ich pojedynczo, bo na przykład jednego miałem chyba w drugim semestrze, a tego kolejnego miałem w trzecim. I u nich są takie zaliczenia chore. Pisałem przez ostatnie dni właśnie licencjat, bo też muszę napisać pierwszy rozdział i coś początek drugiego muszę mieć napisane do końca tego semestru. I ogólnie mógłbym robić wszystko, tylko żeby się nie musieć uczyć, naprawdę. Jeszcze w ogóle się jakoś tak słabo czuję. Nie wiem. To będzie chyba najnudniejszy vlog. Boże, jeszcze mandarynka tam leży, skórka po mandarynce. Nie wiem, mega słabo jest. Ale nie rozumiem, dlaczego ja zawsze tak mam akurat w tym styczniu. Nie wiem, ale czuję się beznadziejnie z paroma jakimiś rzeczami, które sobie uświadomiłem i czy ja chcę się tak otwierać na tym YouTubie, czy ja to dodam, może nie dodam w ogóle tego. Jeśli to słuchacie, to pewnie to dodałem jednak. Aktualnie czuję się jak mest. Dobra, bo tak jak mówiłem, robię wszystko, żeby nie pisać sobie tych notatek i w ogóle, a muszę to zrobić dzisiaj, żeby się już jutro zacząć uczyć, więc... Więc idę pisać. Ja...
Wiem. To masz. Przestań.
Coś.
Pizza.
Zjadłem i dalej działam, tak mi się nie chce. Jeszcze bardziej, teraz bym próbował się spać po tym jedzeniu już. No ale walczę. Wiecie, co jeszcze mnie irytuje? Moje włosy, że są już trochę za długie, mam wrażenie. Chociaż nie jest najdłużej. Planuję. Zobaczmy. Tylko się muszę skupić. Jola tak zwany. Chciałbym, żeby te włosy były bardziej nieregularne, bo one są takie... Oj, to było dużo. Aż mój, moje włosy już nie widać. Nie wiem, jak macie jakichś fajnych fryzjerów, barberów, whatever w Krakowie, to... To proszę, proszę dać namiary. Błagam. Patrzcie, jakie pasmo wielkie odciąłem. Już, już mój włos odciąłem. Naturalny. Szczerze, nie widzę żadnej różnicy. No może i lepiej. W razie czego mam takie wrażenie, że to nie wybrzmiało, ale jakby ja obciąłem to więcej pasem niż jest nagrane. Tylko po prostu tego nie nagrywałem cały czas. Czemu się mój efekt wyłącza? No. Więc w razie czego, bo tak mówię, że nie ma efektu po trzech obcięciach, a tam było więcej. W razie czego. No, jest another day. Jest chwila po dziewiątej. Ogólnie ja tu wstałem z pół godziny temu i się okazało, że muszę jechać do lekarza, ponieważ robiłem wczoraj badanie krwi i w ogóle jakieś tam bla, bla i parę mi rzeczy tam wyszło jakichś e, zawyżonych wynikach i muszę to e, pokazać do mojej doktor i w ogóle, więc jestem po... O, czekajcie. To była rzecz, po której uwielbiałem zawsze zbiegać, jak wracam z lekarza, albo nawet jak byłem chory, to nie wiem, tak, to ma takie finezyjne kształty, że tam takie rondo i tak się zarobi się na tym zbiegało. Ogólnie to jestem po. I co mogę powiedzieć wam? Nie wiem. A, może wszystko jest okej tak naprawdę. Że te wyniki, które mam podwyższone i tam dwa obniżone, to spowodowane tym, że pierwsze co jak zobaczyła właśnie pani doktor te wyniki, to zapytała, czy jestem jakiś przeziębiony, czy się trochę gorzej czuję. No to ja mówię, że jak wam mówiłem wczoraj, że jestem przeziębiony. No i ona mówi, że to jest wszystko z przeziębienia, bo tak to mam wszystko wzorowo, więc... Więc tak. I idę jeszcze się zobaczyć z babcią i dziadkiem na chwilę, bo no i dzisiaj wracam do domu, a tylko widziałem się z nimi w święta, bo tak to zawsze w niedzielę jeździłem też do nich z rodzicami, ale... Ale tamtą niedzielę był Sylwester i mnie nie było tutaj, więc... Więc tak, więc idę.
A? Królowa zła jest ma ogonem dmucha. <laughs>
Dobra, wracam i w ogóle ostatnio na świętach, raczej jakby jak byłem w drugi dzień świąt u babci, to powiedziałem, że przy, przy ogóreczki, bo moja babcia robi kiszone ogóreczki. Dostałem całą torbę ogóreczków do Krakowa, więc... Dab. Jadę, pakuję się, uczę się. Czy jem pizzę na śniadanie? Tak. Czy jest to wczorajsza pizza? Tak. Czy lubię taką pizzę odgrzewaną? Tak. Czy dziwnie trzymam telefon i się trzęsie? Tak. Tak. Ogólnie wszystko na tak. Jem i pakuję się zaraz. I potem jadę po tatę jeszcze. Patrz na tą kuleczkę, jak sobie leży kuleczka. Fifciu, jeszcze jesteś taka słodka. Kuleczka. Przywiozłem tatę, rozpaliłem komin, choć nie widać, bo szyba jest brudna. I muszę przestawić pranie, bo mi nie doschło. A ja mam za parę godzin autobus, no to co to ma być? Szczerze, ogarniam teraz pakowania. Ale poszedłem spać. Tak na drzemkę godzinną. Ale muszę się uczyć. Bo będę mógł w autobusie spać ewentualnie. Jak będę wracać do Krakowa. Ale nie wiem. Dobra, ten tego. Straszliwie mi boli szyja, ja nie wiem czego to. No i co teraz? Takie rzeczy się dzieją. Nie wiem, jak to przewiozę, bo sam od, od babci te ogórki mój tata zrobił mi bigos. Wiecie co, muszę zacząć jednak pakować, bo chwilę się uczyłem, ale w ogóle nie mogę się skupić przez to, że wiem, że zaraz mam ten autobus. To jest takie coś jak o, mam coś o tej godzinie, nie mogę nic o tej godzinie robić, bo i tak się nie opłaca robić i mój mózg tak cały czas myśli, że coś czytałem, ale jakby może w tym autobusie chociaż mi się robi niedobrze, a mam tu na iPadzie, a na kartce i tak bym tego nie widział, więc nie wiem, kiedy się na to nauczę wszystko. No ale co ma być, to będzie. Matko, myślałem, że zmieszczę się praktycznie wszystko do tej walizki, ewentualnie jakieś jedzenie wezmę do plecaka. Ja mam wrażenie, że mam więcej tych ubrań. Znaczy, no dobra, mam jedną koszulę, więc chyba kupiłem na Vinted, ale tych ubrań jest jeszcze więcej, one są jeszcze praktycznie wszystkie uprane, więc jeszcze mniej miejsca powinno zajmować. Niby. Niż takie wymięte, brudne, znoszone. A teraz ledwie co mogę dopiąć. Jeszcze zamek mi się jeden rozwalił. Jeszcze tyle... Boże, ile rzeczy jeszcze zostało. Nie wiem, czy dodam clue w tej sytuacji, że jakby ja się dziwię, że te ubrania się mieszczą. Jeśli wcześniej to miałem jeszcze prezenty pochowane dla mojej rodziny i te, te same ubrania miałem plus. A dobra, jeszcze dwie pary skarpetek doszły i koszulę. No ale były tu prezenty, a teraz się nawet nie mieszczą te ubrania, ledwie co. Tutaj sobie ogólnie nagrałem, że o, jadę i w ogóle pierwszy raz miałem taką sytuację, że prawie się spóźniłem na autobus i to było mega stresujące, a tutaj staliśmy na jakimś postoju, pierwszy raz też stałem na postoju w Flixbusie. Witam, ja już powróciłem do mojego mieszkania. O Boże. Rozpakowuję się.
Jedzenie, wszystko chowam do lodówki, tak, tak i tak dalej. Bo chcę to wszystko zrobić, żeby jutro wstać i się uczyć od razu już, znaczy no, po śniadaniu, wiadomo. W ogóle jutro jest szósty ten, i dobrze, że sobie przypomniałem, to przynajmniej tata mi kupił chleb jeszcze, bo tak to bym nie miał co jeść zbytnio takiego śniadaniowego. I muszę podać moje rośliny, bo są, ta na dobrze, ale ta i ta trochę rip, więc no. Więc, więc tak. Czy coś jeszcze będę chciał dodać w tym vlogu? Raczej nie. Patrzcie, jakie mam fajne jeszcze plakaty. I wszystkie tutaj. Mega fajnie. Coś bym chciał dodać, czy nie? Nie wiem, tak szczerze wam powiem. Jak coś będę chciał, to jeszcze pewnie tutaj wytnę i dodam, a jak nie, no to...
Dobra, bo ogólnie tutaj mówię, ale oczywiście jest jakaś śnieżyca, nic nie słychać, że o, miałem właśnie nie nagrywać nic, ale to jest właśnie w dzień, gdy wracam już po pracy i że o, akurat jak byłem w pracy i było coś ciekawego, to nie nagrywałem, bo stwierdziłem, że po co. No i ogólnie, że co, że yy, na konferencji, na której, czy no, na jakiejś imprezie, na której byłem firmowej, był yy, Gromi jako D J i jeszcze ten Tylko nie w czułe miejsce, ten co to śpiewa, więc beka i w ogóle jeszcze napadał w ogóle śnieg, jak było, nie wiem, gdzieś tu to pokazuje, czy nie. No dobra, mieszkacie w Polsce, więc wiecie, że napadał śnieg. No i, no i tak, nie wiem, co tak długo tu pierniczyłem. Jeszcze na początku pierniczyłem, że a nie odzwyczaj się, bo mówię hej w vlogmasie. O, śnieg, śnieg jest, śnieg. No i wracam ogólnie tutaj. No i taka sytuacja.
Moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego jakże nudnego vloga. Zostawiajcie łapki w górę albo łapki w dół, komentarze. Piszcie w komentarzach, kiedy rozbieracie choinki, żeby coś się działo w komentarzach, żeby algorytm zobaczył, że wow, ale dużo komentarzy. I co? <clears throat> Zobaczymy się pewnie za jakiś czas. W ponownie pewnie nudnym vlogu, bo dalej będzie sesja zaliczenia i nic nie będę robić ciekawego. Nie wiem, w każdym razie do zobaczenia za jakiś czas. Elo.